I did a lot of
No, cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale w nowym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z taką poranną rutyną w dziewiątym miesiącu ciąży. Tak, jestem teraz już w dziewiątym miesiącu, także jesteśmy prawie na mecie. I mój poranek nie zawsze wygląda oczywiście tak samo, ale zawsze zaczynam od łazienki. Nie zawsze myję włosy, bo czasami myję włosy wieczorem, ale dzisiaj był akurat dzień mycia włosów i pokażę Wam tutaj, jakich kosmetyków mniej więcej użyłam do pielęgnacji włosów, do pielęgnacji ciała, do pielęgnacji twarzy. Jeśli chodzi o pielęgnację mojej twarzy, to ta pielęgnacja wygląda też różnie, to zależy wszystko od dnia. Nakładam jednak codziennie na moje ciało olejek, który Wam bardzo gorąco polecam. Nakładam też serum na biust i oczywiście przychodzi teraz taka typowa dzienna pielęgnacja, ale tak jak mówię, różnie to wygląda. Staram się codziennie nakładać maskę, no może właściwie tak co drugi dzień jakąś maseczkę i tym razem skusiłam się na Missha, bardzo fajna maska, pięknie wygładziła moją skórę i tutaj dzisiaj pielęgnacja z witaminą C, ale tak jak mówię, to wygląda różnie. Patrzę po prostu, czego moja twarz potrzebuje i to używam.
have gone by. Many tears have dried out. I know that I will be with you as long as you still want me to. All the things we've been through,
Po porannej toalecie zawsze włączam sobie muzykę. Najczęściej jest to jazz i wtedy robię sobie jakieś śniadanie i słuchajcie, okres świąteczny, sałatka jarzynowa, królowa świąt jeszcze jest schowana w słoiku, bo tak jest najpraktyczniej i tak wygląda moje śniadanie. Nie jest jakieś instagramowe, ale uwielbiam sałatkę jarzynową. Także jak na prawdziwą Polkę przystało, kończymy zapasy, moi drodzy.
and I want you to
I moje śniadania w ciąży wyglądają bardzo różnie. Najczęściej są to owsianki albo coś z jajek, omlet, jajecznica, tak dosyć klasycznie.
Baby, it took just one kiss.
Przeważnie rano zajmuję się praniem, bo jestem chyba uzależniona, słuchajcie, od robienia prania. Tak więc i dzisiaj pranie wleciało.
Outside when you make sure I'm all you've missed.
Baby, it takes just one kiss.
Często jest też tak, że z rana od razu piję kawę, ale tym razem wypiłam sobie najpierw herbatkę, teraz szykuję kawę i będę zabierać się za chwilę za taki dzienny makijaż. Jeśli chodzi o mój dzienny makijaż, to jest bardzo podstawowy, po prostu podkład, bronzer, brwi, rzęsy i też nie na co dzień się maluję. Lubię też swoją twarz bez makijażu, ewentualnie podkreślam troszkę brwi na co dzień i usta, ale oczywiście od czasu do czasu mam ochotę coś sobie tam nałożyć i muszę przyznać, że ostatnio coś mnie ciągnie bardziej do makijażu, także możecie się spodziewać niedługo u mnie tutaj większych makijaży.
Sure, I'm all you've missed. Baby, it took just one.
I w dzisiejszym filmie chciałabym Wam pokazać nową pomadkę od L'Oreal. To jest w ogóle wiralowa obecnie pomadka, czyli pomadka, którą każdy chce kupić i wszędzie jest wykupiona. Zobaczyłam ją gdzieś na Instagramie bądź TikToku i ona ma takie ładne, perłowe wykończenie, także jest to dla mnie bardzo ciekawe, że takie wykończenia wracają, ale naprawdę wygląda to ślicznie. Dołożyłam sobie dzisiaj też troszkę błyszczyku, olejku od E L F, który w ostatnich ulubieńcach Wam polecałam. A tutaj odrobinka z pokoiku mojej córeczki. Zabieram się powoli za ten pokoik, chociaż przydałoby się troszeczkę zwiększyć tempo, bo powiem Wam, że mam sporo ubranek. Nawet nie spodziewałam się, że tak dużo mi się ich nazbiera. Tak więc tego dnia postanowiłam troszkę zabrać się za te rzeczy, zacząć je sortować, prać i będę to niedługo wszystko układać. Także z takim filmem do Was na pewno przyjdę z jakąś organizacją właśnie ubrań i w ogóle komody dla dzidziusia. W ciąży mam bardzo dużą ochotę na słodkie rzeczy, także Grzesiek musi tutaj wlecieć od czasu do czasu. No i czytam sobie mm, tak regularnie tę książkę, którą bardzo Wam polecam. Naprawdę są tutaj zawarte świetne informacje. Każdy mój poranek wygląda trochę inaczej. Czasami trzeba gdzieś wyjść, coś załatwić. Czasami jest więcej do roboty, a dzisiaj akurat był taki spokojny, powolny poranek, tak więc włączam sobie film. A dzisiaj dziękuję Wam już za uwagę. Trzymajcie się, kochani. Do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!